Tu jest Gerda, moja najlepsza kura. A ta druga, oczywiście biała Predator. Mają tu pobojowisko, bo ile byś im nie dał, to ciągle mało. Ale ta to jest ta, która została odkwaczona. Trochę wycierpiała bidulka, bo ta kurka chciała mieć małe, ale nic z tego nie wyszło. No i tak sobie uciekają, biedactwa. No, Predator troszkę obrobiony. No, tam szklarnia z okien. I kureczki tam sobie dziubią. A z boku wesele.